Doszło do mnie choćby dzisiaj takie coś, że bardzo często siebie pomijamy, że doświadczam tego współczucia, koncentruję się albo na tym człowieku, któremu współczuję, albo na Bogu, na przykład dlaczego mu nie pomaga, a bardzo rzadko myślimy, a jaka jest w tym moja rola? Jeżeli się we mnie zrodziło takie współczucie, to teraz co dalej? Że właśnie z tym mam iść na modlitwę i spytać Boga, to co w takim razie z tego współczucia, bo to jest jakieś dobre pragnienie serca, co z tego ma być dalej? Na jaki konkret ma się to przełożyć? Bo jeżeli tylko poczuję współczucie i nie pozwolę siebie w to włączyć, tylko Boga i kogoś, na przykład komu współczuję, albo będę zły na Boga, albo będę się własnymi siłami troszczył o tego człowieka. Tak naprawdę nie bardzo mu to pomoże, bo jeżeli choćby właśnie pragnęliśmy zbawienia, to ja mu nie dam zbawienia, bo nie mam takiej siły, a jednocześnie się nie zwróciłem z tym do Boga, który ma taką moc, więc też nic z tego nie będzie. Wszystko się skończy na złości mojej, jakichś nerwach, rozczarowaniu, nie wiem na czym.